Chodzi o ten odcinek drogi rowerowej biegnącej wzdłuż trasy W-Z. Teoretycznie zamknięto go 2 dni temu, ale na razie nikt się tym nie przejmuje.
No nie, nie zauważyłam. No faktycznie jest znak.
To nie przeszkadza chyba nikomu. Nic nie jest zastawione tutaj, można przyjechać, przejść.
Chyba nikt się nie przejmuje tym zakazem.
Nie.
No faktycznie nie jest dużo widoczne.
Zdaniem przedstawicieli Fundacji Fenomen zamknięty odcinek trasy został fatalnie oznakowany. Chodzi m.in. o to, że ta sygnalizacja została zasłonięta.
W związku z czym rowerzysta nie ma obowiązku patrzeć na sygnalizator świetlny dla pieszych, tylko powinien tam przejeżdżać. Niestety sygnalizacja świetlna dla pozostałych uczestników ruchu nadal jest włączona, w związku z czym może dojść do kolizji samochodów jadących w relacji północ-południe z rowerzystami jadącymi w relacji wschód-zachód.
Chodzi także o to, że znaki drogowe są w sprzeczności z tymi wymalowanymi na asfalcie.
Te, które są wymalowane, informują, że ta droga rowerowa jest, a znak pionowy informuje, że tej drogi rowerowej nie ma.
Według rzecznika zdit oznakowanie odcinka jest prawidłowe.
To jest pewien proces decyzyjny zarówno ze strony wykonawcy, jest to akceptowane przez nas, jest to akceptowane przez Wydział Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Łodzi. Tak było również w tym przypadku.
Fenomen oczekuje nowych rozwiązań, które będą zgodne z prawem, a także logiką, uważają przedstawiciele fundacji.